Dzień dobry, Dawid Małycha, Małycha Nieruchomości Premium. Witam Państwa dzisiaj na magicznej Saskiej Kępie w Warszawie, ulica Alzacka. I otóż mam tu ogromną przyjemność zaprezentować Państwu dom, który jest w pewnym sensie bardzo unikalną nieruchomością. Jego oryginalność polega na tym, że jest to dom, który został wykończony w bardzo wysokim standardzie, gotowy do zamieszkania po generalnym remoncie. Takich domów na tym lokalnym rynku nie znajdziecie. Jest to gratka dla wszystkich, którzy poszukują tego typu nieruchomości. I na taką właśnie prezentację zapraszam Państwa w tym momencie. Zanim zaproszę Państwa do środka, to pozwólcie, że opowiem Wam jeszcze historię nieruchomościową związaną z tym lokalnym rynkiem, która utwierdza moją tezę. Otóż ja osobiście uważam, że zakup tej nieruchomości, czy gwarantuje, może to jest bardzo mocne słowo, ale jest na pewno bardzo blisko tego słowa, wręcz prawie gwarantuje wzrost skokowy wartości nieruchomości w czasie. Gdybyśmy cofnęli się o kilka lat do okresu przed pandemią, na tym lokalnym rynku zawsze było około trzydziestu do czterdziestu domów do sprzedaży. Można je było znaleźć na ogólnodostępnych portalach nieruchomościowych. Były to domy zarówno szeregowe, jak i w zabudowie bliźniaczej. Raczej nie wolno stojące, bo tych tutaj jest dosłownie kilkanaście i one chodzą w systemie off-marketowym, raczej nie ogólnodostępnym w tamtych czasach. I po pandemii, po okresie rosnącej inflacji, inwestorzy, ludzie, którzy chcieli ulokować bezpiecznie pieniądze, high net worth individuals, czyli najbogatsze osoby w Polsce, kupowały na tym lokalnym rynku nieruchomości, ponieważ uciekały do bezpiecznej przystani takiej nieruchomościowej. I dla mnie jest to ewidentny dowód na to, że zakup tej nieruchomości, przypomnę, jest to dom w bardzo wysokim standardzie, po remoncie, niezamieszkany, co jest absolutną wyjątkową sytuacją tu na lokalnym rynku na Saskiej Kępie, może być dokładnie tym samym przykładem. To może być kiedyś bardzo duży wzrost wartości na nieruchomości w czasie. I to jest coś, co jest nie tylko wyjątkowe, nie tylko unikalne, ale co powinno skłonić Państwa do tego, żebyście zostali ze mną na całą prezentację. Zapraszam. Dom o powierzchni dwieście trzydzieści metrów kwadratowych, zlokalizowany na czterech kondygnacjach, czyli mamy piwnicę, parter, pierwsze, drugie piętro i jeszcze dodatkowo użytkowe poddasze, które może służyć dowolnie, co sobie Państwo wyobrazicie. Zrewitalizowany właściwie od podstaw. Mogę Państwu powiedzieć nawet taką ciekawostkę, że nasz inwestor powiększał otwory okienne po to, żeby jeszcze więcej wpuścić światła do, do salonu. I teraz z bardzo takich ważnych aspektów technicznych warto, żebyście Państwo wiedzieli, że dom posiada poza takimi standardami jak klimatyzacja, odkurzacz centralny, posiada również system rekuperacji, fotowoltaikę, a całość może być zarządzana zdalnie poprzez system Smart Home. Parter domu to powierzchnia około siedemdziesiąt jeden metrów kwadratowych i chciałbym Państwu powiedzieć, że jest bardzo dobrze przemyślana. Otóż znajdujemy się w salonie, który ma ekspozycję słońca od strony południowej. Co to oznacza? Że zawsze mamy tu bardzo widno piękne słońce wpadające do tego salonu, rozświetlające wręcz wnętrze.
Na podłodze, tak jak Państwo widzicie, znajduje się deska dębowa, jest tu również ogrzewanie podłogowe, które nadaje takiego ciepłego klimatu domowego. I idziemy dalej. Nie ma straty powierzchni tutaj w częściach wspólnych, bo tu mamy toaletę gościnną i zaraz od razu wchodzimy do kuchni, która również została przygotowana przez naszego inwestora w bardzo wysokim standardzie. Jest kilka elementów, na które chciałbym Państwa uwagę zwrócić. Po pierwsze, ona jest duża, ma blisko dwadzieścia siedem metrów, więc jest miejsce zarówno na gotowanie, na część jadalnianą, tutaj gdzie stoi mój kolega, który mnie w tym momencie nagrywa, i ma również spiżarkę, co jest w ogóle niesamowite. I teraz, jakbyście Państwo zobaczyli, standard wykończenia kuchni, fornir, dębowe, piękne wykończenie, mamy y, blaty kamienne. I znowu taka ciekawostka, ja jestem znowu ze starej szkoły nieruchomościowej, więc zawsze pamiętam, jak mnie uczono w moim domu, jak kuchnia powinna wyglądać. To kuchnia powinna mieć przede wszystkim bardzo duże okna. To, że jest od północy, to jest idealnie, ponieważ ona nigdy nie będzie nasłoneczniona, a w kuchni zawsze przecież jest gorąco, więc ona powinna być z definicji chłodniejsza. I mamy tutaj y, możliwość zmywania na przykład naczyń ręcznie, przygotowywania czegoś tu na tym blacie i patrzenia w to okno. No w ogóle gratka dla ludzi, którzy lubią gotować. Na pewno każdy to zrozumie. I idąc dalej, wszystkie sprzęty A G D, które znajdują się w kuchni, są marki Miele. To jest bardzo wysoka klasa na rynku nieruchomości premium. Ludzie ją lubią, mówię to Państwu ze swojego doświadczenia, więc to tym bardziej podnosi wartość tej nieruchomości. I mamy taką podświetlaną szafkę, która w ogóle jest przepiękna. Można tu zostawić, nie wiem, wina, jakąś ozdobną porcelanę, no co tylko sobie Państwo wyobrazicie. Natomiast zwracam uwagę, że w tej kuchni jest kilka elementów, które absolutnie wpływają na cenę tej nieruchomości i mogą wręcz ją podnieść, czyli marki sprzętów A G D, standard wykończenia kuchni, te okna, które znowu tutaj inwestor zainwestował w możliwość powiększenia otworów okiennych po to, żeby jeszcze więcej światła wpuścić. Wspomniałem o tym, że tu jest strona północna, natomiast absolutnie tego nie widać, jest tu bardzo widno. Pokazałem Państwu parter domu, więc zapraszam, pójdziemy wspólnie teraz na kolejne kondygnacje. Pierwsza kondygnacja to powierzchnia około sześćdziesięciu metrów kwadratowych i znajduje się tu gabinet oraz sypialnia typu master, łazienka i pomieszczenie techniczne, w którym może być pralnia, suszarnia i jeszcze bardzo dużo miejsca. Wchodzimy w tym momencie do sypialni i chciałbym Państwu powiedzieć to, co mnie osobiście w ogóle ujęło za serce. Dlaczego się mówi, że Saska Kępa jest magiczna? Ponieważ jest to miasto ogród, tak bardzo często jest określane. To oznacza, że, że jest tu niska, kameralna zabudowa połączona ze starodrzewiem, z dużą ilością zieleni. I wyobrażam sobie Państwu, że jak teraz stoję, to ten kadr pokazuje Wam, co potencjalnie możecie widzieć każdego jednego poranka, kiedy otworzycie oczy, obudzicie się i będziecie chcieli przywitać nowy dzień. Od razu przywita Was wspaniały widok na zieleń.
Sypialnia, w której się znajdujemy, to ponad dwadzieścia metrów, jest połączona z garderobą, z głębokimi szafami, które mm, łączą pewną praktyczność z częścią wizualną. Moje w ogóle ulubione nieruchomości, muszę Państwu powiedzieć, to nie tylko te, które ładnie wyglądają, ale te, które są również praktyczne i ten dom taki jest. Podsumowując, kondygnacja, na której się znajdujemy, jest przeznaczona, mogę powiedzieć, tylko dla rodziców. Mamy prywatną sypialnię połączoną z garderobą, gabinet do pracy, coraz częściej przecież pracujemy w domu, oddzielną swoją własną łazienkę i miejsce, gdzie pierzemy, suszymy ubrania i coś w rodzaju pomieszczenia technicznego. A gdzie są dzieci? Dzieci są na górze. Czyli zachowujemy pewną intymność i dajemy swobodę dla naszych pociech. Kondygnacja dla naszych dzieciaczków to dwie sypialnie, prywatna łazienka i taki pokój mały telewizyjny, może pokój zabaw. No w ogóle idealnie przemyślany układ. Wyobraźcie sobie Państwo, że macie swoją prywatną kondygnację, którą przed chwilą Wam zaprezentowałem. Wasze dzieci są piętro wyżej, czyli kondygnacja, na której się znajdujemy. Wszelkiego rodzaju imprezy dziecięce, nocowanki, to każdy rodzic wie, o czym ja dzisiaj teraz do Was mówię, bądź wizyty takie kolegów z podwórka powodują, że nikt nie zabiera Wam Waszej przestrzeni, nie przeszkadza. Dzieci mają swoje miejsce do życia w domu. Niesamowita historia. Gdyby dla Waszych pociech było nadal mało miejsca, to piętro wyżej znajdujemy się na użytkowym poddaszu, które, zobaczcie Państwo, jest bardzo wysokie, bardzo przestronne, również jest klimatyzowane, tak jak każda jedna kondygnacja. I tu możecie zrobić salę do zabaw, salę kinową, kolejny gabinet do pracy. Co rodzina, to inna historia, dlatego wyobrażam sobie, że to piękny dylemat, proszę Państwa, jak zagospodarujecie to miejsce dla siebie. Znajdujemy się w garażu, który ma powierzchnię około siedemdziesięciu metrów kwadratowych, czyli umówmy się, bardzo duży, przestronny garaż. Istnieje tu możliwość zaparkowania dwóch samochodów w układzie rodzinnym, czyli taki jeden za drugim, a wjazd do garażu jest podgrzewany na zimę. Gdybyście Państwo mieli więcej aut, to istnieje możliwość zaparkowania trzeciego bądź nawet czwartego samochodu przed wejściem do domu, w ogóle gratka. Bardzo duży garaż, więc ma dodatkowe powierzchnie, zakamarki, pokoje, które Państwo możecie w różny sposób wykorzystać. Ja natomiast chcę zwrócić uwagę na nową kotłownię i tam poza rzeczami, które są zupełnie standardowe, o których wspominałem, czyli rekuperacja, odkurzacz centralny, nowy piec i wszelkiego rodzaju mechanizmy, które utrzymują ten dom w gotowości, znajduje się również filtrowanie wody. Nasz inwestor zwrócił uwagę absolutnie na każdy detal, który ma możliwość podniesienia wartości tej nieruchomości.
Na koniec mojej prezentacji zapraszam Państwa do ogródka, który jest bardzo kameralny, otoczony zielenią, z dala od zgiełku ulicy. Wyobrażam sobie, że wszelkiego rodzaju dni wolne, święta, urlopy czy momenty, kiedy wrócicie tutaj z pracy, spędzicie właśnie ten czas tu ze swoją rodziną, mając na oku Wasze pociechy. Wspaniała nieruchomość. Inwestor zadbał o każdy jeden detal. Każdy jeden detal, który potrafi podnieść wartość tej nieruchomości w czasie. Zachęcam Państwa do prezentacji osobistej na żywo. Może spotkamy się tutaj i wypijemy razem lampkę szampana, kiedy już kupicie tą nieruchomość. Do zobaczenia.